<sighs> Nie, to jak samotny Sylwester. <laughs> W którym miejscu to postawić, żeby to ładnie wyglądało? O! To może być dobre miejsce. Bynajmniej. <laughs> Niebo tak piękne jak zawsze. Wrzucimy to wszystko, co się da. <sighs> Może nie jest to idealnie już północ, ale cóż. Start. <laughs> Szczęśliwego nowego roku. <laughs> Aby wam się dobrze żyło w tych czasach i w tym 2023 roku. Powodzenia wam życzę. <laughs> Trzymajcie się ciepło.